Bloker numer trzy. Brak wsparcia własnej organizacji. Możliwe, że dla Twojego zarządu RODO to piąte koło u wozu. Jak rozmawiać z osobami decyzyjnymi, dla których wdrożenie RODO może być jednym z ostatnich priorytetów biznesowych? Powiemy Ci, jak rozmawiać i budować dobrą relację z Twoim zarządem. Nauczymy Cię asertywności i przekażemy narzędzia, które pozwolą racjonalnie argumentować potrzebę zmian. Powiemy Ci też, jak zachować się w przypadku niechęci dla wdrażania Twoich sugestii czy rekomendacji. Oczywiście Twoja organizacja to nie tylko zarząd. Skuteczne wdrożenie RODO wymaga też odpowiednio ułożonych relacji w całym zespole. Czujesz, że Twój zespół Ci nie pomaga i nie stosuje się do Twoich zaleceń czy rekomendacji? Nauczymy Cię skuteczności, opowiemy, dlaczego tak trudno wdraża się zmiany w organizacjach i jak pokonywać te blokery.